Nasze plany i nadzieje coś niweczy raz po raz, tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby wątpił świat. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czułej duszę moją miej.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Rozważamy o Eucharystii, godzinie miłosierdzia, w ten dzień piątkowy, również dzień pokutny w naszej wspólnocie niepokalanowskiej. Rozważamy, jak siostra Faustyna przeżywała Eucharystię. Doskonale wiedziała, że Eucharystia jest nie tylko uobecnieniem zbawczego dzieła Chrystusa, ale także możliwością włączenia się w to dzieło przez współofiarowanie swego życia, przez złożenie na ołtarzu Jezusa także tego wszystkiego, co składa się na ludzkie życie. Każdego dnia uczestnicząc we mszy świętej ofiarowała się wraz z Jezusem Ojcu Niebieskiemu na wszystko, zdając się zupełnie i całkowicie na Jego świętą wolę. Tak dalece chciała upodobnić się do Jezusa ofiarującego się za zbawienie świata, że prosiła, aby ją przeistoczył w drugą hostię. Tak pisała w dzienniczku: chcę być żywą hostią dla Ciebie. Tyś wielki Pan, wszechmocny, Ty mi możesz tę łaskę uczynić. I odpowiedział mi Pan: jesteś żywą hostią, miłą Ojcu Niebieskiemu, ale rozmyślaj, czym jest hostia, ofiara. O mój Jezu, rozumiem znaczenie hostii, rozumiem znaczenie ofiary. Pragnę być przed majestatem Twoim żywą hostią, to jest żywą ofiarą, która codziennie płonie na Twoją cześć. Ofiarujemy tę koronkę do miłosierdzia Bożego, prosząc Jezusa Miłosiernego, aby przebaczył nam grzechy, abyśmy tą modlitwą wynagrodzili Jezusowi Miłosiernemu, Bogu Wszechmogącemu za wszystkie grzechy świata, za grzechy nasze, naszych bliskich, również za grzechy widzów telewizji Niepokalanów, ich rodzin, za grzechy naszej wspólnoty. Prosząc Boga o przebaczenie, o to, aby zawsze był dla nas miłosierny. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego,
Narodził się z Maryi Panny,
umęczon pod Poncjum Piłatem,
ukrzyżowany, umarł i pogrzebany, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmocącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętego obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało, krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej Męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego
Całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo,
któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, Jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
Święta Maryjo, Matko Miłosierdzia,
Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
Święta Faustyno,
Módl się za nami.
Święty Maksymilianie,
Módl się za nami.
Święty Janie Pawle II,
Módl się za nami.
Błogosławiony Michale Sopoćko,
Módl się za nami.
Litania do Najświętszego imienia Jezus. Kyrie eleison.
Eleison.
Jezu, usłysz nas.
Jezu, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, Synu Boga Żywego,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, odblasku Ojca,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, jasności światła wiecznego,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, Królu chwały,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, Słońce Sprawiedliwości,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, Synu Maryi Panny,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu najmilszy,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu przedziwny,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Boże mocny,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Ojcze na wieki,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Wielkiej Rady Zwiastunie,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu najmożniejszy,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu najcierpliwszy,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu najposłuszniejszy,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu miłośniku czystości,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu miłujący nas,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Boże pokoju,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu dawco żywota,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu cnót przykładzie,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu pragnący dusz naszych,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Boże nasz,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu ucieczko nasza,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Ojcze ubogich,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu skarbie wiernych,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu dobry pasterzu,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu światłości prawdziwa,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu mądrości przedwieczna,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu dobroci nieskończona,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu drogo i życie nasze,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu wesele aniołów,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Królu Patriarchów,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Mistrzu Apostołów,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Nauczycielu Ewangelistów,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Męstwo Męczenników,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Światłości Wyznawców,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Czystości Dziewic,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu Korono Wszystkich Świętych,
Zmiłuj się nad nami.
Bądź nam miłościw.
Przepuść nam, Jezu.
Bądź nam miłościw.
Wysłuchaj nas, Jezu.
Od zła wszelkiego.
Wybaw nas, Jezu.
Od grzechu każdego.
Wybaw nas, Jezu.
Od gniewu Twego.
Wybaw nas, Jezu.
Od sideł szatańskich.
Wybaw nas, Jezu.
Od ducha nieczystości.
Wybaw nas, Jezu.
Od śmierci wiecznej.
Wybaw nas, Jezu.
Od zaniedbania natchnień Twoich.
Wybaw nas, Jezu.
Przez tajemnicę świętego wcielenia Twego.
Wybaw nas, Jezu.
Przez narodzenie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez dzieciństwo Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez najświętsze życie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez trudy Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez konanie w Ogrójcu i mękę Twoją.
Wybaw nas, Jezu.
Przez krzyż i opuszczenie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez omdlenie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez śmierć i pogrzeb Twój.
Wybaw nas, Jezu.
Przez zmartwychwstanie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez wniebowstąpienie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez Twoje ustanowienie Najświętszego Sakramentu.
Wybaw nas, Jezu.
Przez radości Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez chwałę Twoją.
Wybaw nas, Jezu.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Jezu.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Jezu.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami, Jezu.
Jezu, usłysz nas.
Jezu, wysłuchaj nas.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, obdarz nas ustawiczną bojaźnią i miłością Twojego świętego imienia, albowiem nigdy nie odmawiasz opieki tym, których utwierdzasz w swojej miłości, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź nieprawość moją.
Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego.
Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną.
Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą.
Abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie.
Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka.
A Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie, naucz mnie tajemnic mądrości.
Pokroń mnie hyzopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a na śnieg wybieleję.
Spraw, abym usłyszał radość i wesele, niech się radują kości, które skruszyłeś.
Odpuść sobie od moich grzechów i zmaż wszystkie moje przewinienia.
Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha.
Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego Ducha swego.
Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym.
Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy.
Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną, Boże mój Zbawco, niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją.
Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę.
Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał nie przyjmiesz.
Boże, moją ofiarą jest duch skruszony, pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz.
Panie, okaż Syjonowi łaskę Twej dobroci, odbuduj mury Jeruzalem.
Wtedy przyjmiesz sprawę ofiary, dary i całopalenia. Wtedy składać będą cielce na Twoim ołtarzu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako W niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen.
Przyjmij, Chryste, nasze skruszone serca.
Zmiłuj się nad nami, Panie, bośmy zgrzeszyli.
Spojrzyj, Boże, na naszą słabość i skłonność do grzechu.
I odmawiaj nam
swego miłosierdzia, gdy wyznajemy nasze winy.
Chryste, nie karz nas z powodu naszych grzechów.
W swoim miłosierdziu bądź nam mocą.
Panie, wysłuchaj modlitwę naszą.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Módlmy się. Boże, którego obraża występek, a przejednywa pokuta, wejrzyj miłościwie na błaganie swojego ludu i odwróć od nas chłostę Twego gniewu, na którą zasługujemy swoimi grzechami, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.